Rosiek'owi.
Właśnie, może tego tumaka zajmijcie, tam strzelca wstać czy coś, żeby większa siła ognia.
Kurwa, jak tu nic nie podjedzie, ale dobra. Tylko czekaj,
A skąd wiesz?
bo jestem zajebisty. Możesz. Storm, co ty tu robisz? A, no dobra. Ja myślałem, że nam go zostawiacie. Ty to nam to wyłaź, wyłaź.
Rosomak, odsuń się trochę do tyłu, żebym cię przypadkiem nie zakopał jak.
Dobra, jedź.
Tak jest.
No i co on ci zrobi?
Kopiesz mi okop, rozumiem.
Dobra, to sobie pojedzie. O kurwa. A generalnie przypominam o zapięciu sobie hełmu i broni.
9 2 9 1, przechodzimy do DZ3.
Dopiero teraz to zrobiłem.
Tak,
Spoko.
Przyjął.
już dawno to zrobiliśmy.
Tak, ja zapomniałem, ale szczerze jeszcze nie przydało mi się to.
Chodź, Pasi, do mnie, mam kanapki i wódkę.
Nie musiałeś strzelać, więc nie musiałeś się zapierdalać.
Przydało, ale zrobiłem.
Pasi, chodź do mnie, mam...
Dobra, wykopię coś.
Pasi, chodź do mnie, mam wódkę i zagrychę.
Szczerze mówiąc, w tej sytuacji wolałbym <laughs> siedzieć niż walczyć.
O! No niestety, wiesz co? Oni są bardziej szturmowe. Chciałem na początku ich zostawić, ale tutaj. Ale oni są bardziej tak skłonni do atakowania.
Ludobójstwa i tak dalej.
Tak. Poza tym wziąłem tych gorszych, odłożyłem.
<laughs>
Czyli nas. Dlatego tutaj zostaliśmy.
No nie, odłożyłem od siebie. I dałem ich tomu na chwilę.
A, tak, no.
Nie, no wy jesteście ze mną, bo jesteście najlepsi.
Dobra, dobra.
To.
Dobra, wjeżdżaj do tego okopu.
Już.
No a nie? Stary, najlepsi jesteście.
Znaczy, ja jako pilot jestem dobry, ale jako osoba z wyrzutnią rakiet to tak kiepsko.
Dobra. O, a helikopterem raczej nie.
Helikoptery, mój drogi, ja jestem jako strzelec, a nie jako pilot. Dlatego nie latam helikopterem.
To słabo strzelasz.
No, o mój Boże.
A czemu nie ma już RPG?
Mówiłem, że, bo nie mam już amunicji, mam tylko odłamkowe.
A! O kurwa. A to chuj.
No właśnie, bo ktoś, ale nie.
Jak chcesz, to w roćku jest amunicja do RPG.
O kuźwa, rzeczywiście.
Mówiłem na początku, że 20 pocisków.
O kurwa, rzeczywiście.
Sorry. Nie zauważyłem, ślepy jestem.
Pa, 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 pa.
Bierz i nie narzekaj.
No, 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 no.
Jeszcze masz komara, ale to w sumie...
HQ tu dzięcioł 1, dwójka zaczyna ostrzał w target 2.
I tak nie będę HP, spokojnie.
Masz komary, spajki, wszystko masz.
Wyeliminujcie cele i kontynuujcie.
Wszystko.
Przejął.
Dzięcioł 1, tutaj dzięcioł 2, poprawka, nawiązaliśmy
Nic.
Dobra,
kontakt z WP 1-1, jak przyjął.
Spoko.
ja się położę i coś...
Przyjął.
Nie kładź się, tylko słaniaj.
A, no tak, tak.
Dobra.
Skocz mi na pancerz, będziesz mnie osłaniać, kurde, swoim ciałem.
Dobra, pancerz reaktywny.
Dupą. To musimy mieć tak, cywili. Jakbyśmy mieli cywili, to byśmy mogli pancerz obłożyć nimi.
Taktyki wojenne Pasiego, rozdział 3.
Tak.
Jeśli masz cywili i czołg, wiesz co robić.
Cywile są ważnym zasobem pancerza reaktywnego. Nigdy nie zużywaj ich w nieodpowiednim. Taki byłby temat jego książki.
Nieprawda, bo bardzo dobrze zatrzymują też pociski od kałacha.
Testowane w Jugosławii.
Właśnie żywą tarczę moglibyśmy zrobić. <laughs> Moglibyśmy paru związać i użyć jako żywej tarczy.
No.
Czy mi się wydaje, czy coś wybuchło?
Tak, no nasi strzelają. Dwójka, mam nadzieję, że to nie wy.
O kurde.
To odmawiam, to my.
Fantastyczna robota.
Zajebiście.
Ale
Stracili
Dostajemy wpierdol od
to.
Rośka?
czwórki.
Nie, ale nie, bo on powiedział tak. On powiedział, czekaj, ja się zapytałem, mam nadzieję, że to nie wy. On powiedział, nie, to my. W sensie, że nie to my, w sensie, że oni rozjebali.
<laughs>
A nie, że oni wybuchli. Spoko.
A jesteś pewien na 100%?
Jezu. No dobra, no to jak nie wrócą z jednym rośkiem, no to już będziemy wiedzieć, no to...
Albo tumakiem.
No. Chociaż w Tumaku raczej taka amunicja nie wybucha. Poza tym słyszysz teraz rośka jak na dupca?
Ta, słyszę.
No wiem.
Albo to szyłka do nich. Albo BWP.
<laughs> Albo to kanoni. O.
Strzał?
Nasz.
To był non, dobija tych.
A. Właśnie jesteś pewien, że nas nie skontrują?
Co?
Jesteś pewien, że nas nie skontrują?
Kurwa stary, wierzę w twoje umiejętności.
Nie, bo idę się odlać.
Daje, wiesz, możliwość strzelać do różnych.
Tak! <laughs> Tak.
Jak leżą, to strzela.
O kurwa.
Tak, nudzę się, to strzelam do rannych.
Sorry no.
Pasi, to jak coś, to... Mówię. Jak jesteś pewien, to... Ja idę się odlać, jak nom.
A, no to weź może ten niech gentleman wejdzie na
Daj mi Wenera, daj mi Wenera.
działko.
To niech wchodzi na działko, ja wejdę na dowódcę.
No, spoko. Gentleman, tylko nie zepsuj nic.
Spokojnie, nieraz jeździłem czołgiem. Znaczy APC.
Kurwa, jesteś szczelcem, a nie czołgistą, więc chuja wiesz.
Ale, a dobra, nie będę się z tobą kłócił.
No, no właśnie.
Panie dowódco.
Dokładnie. To ja tu mam stopień dowódcy. I przy okazji sierżanta. Ukończyłem szkołę prawną, znaczy studia, przepraszam. Czemu w Finlandii w ogóle walczymy?
Jestem. Bo to nasi sojusznicy.
Tak?
Naturalni wrogowie Rosjan, tak jak my.
Zostaw ich. War crime. Sąd polowy.
Jaki?
<laughs> Sąd polowy, kurwa.
Czekaj, pomogę ci.
Sąd polowy.
Ej, napierdalają, weź mnie uwolnij, będę was bronić.
Kolejny, kurwa. Dobra.
Pasi. <laughs>
Czekaj.
Jezus. Ej, Pasi, Pasi, czekaj, czekaj. Sprawdzę coś. No, wypuść go na chwilę.
W imieniu Polski Podziemnej skazuję cię na wyrok śmierci.
Czekaj, czekaj.
Nie! Nie!
Czekaj chwilę, Pasi, czekaj, czekaj chwilę.
Nie!
Spudłowałeś.
No. Nie.
Sprawdzę coś.
Tak można.
Ale co wy mi robicie?
Używam jako żywej osłony.
Żywa tarcza, tak?
Odłóż go. <laughs> Odłóż go, odłóż go.
Dzięki wielkie. Własnego żołnierza, was spotka sąd polowy.
Dobra, spróbuj tylko pisnąć.
Dobra, wypuszczę go już.
Spróbuj, no trzeba go wypuścić. Spróbuj tylko pisnąć. To ta lufa Rośka będzie w twojej dupie.
Ta lufa, Rośka, wszystko nagrywa, <laughs> by the way. To trafi na YouTube.
Nie mów tak, bo mój MSBS zaśpiewa tango.
Kurwa! Dobra, szybko.
Nie, ratunku! Uratuj mnie, to nie trafi to na YouTube. <laughs> Ratunku. Ty, czołg jedzie!
Co?
Dobra, masz, oddaję.
Ty, bo on chce jechać! Ratuj mnie, Hans, nie, sternik.
No halt!
<laughs> Ej, ale on ma rozkaz stój!
Zgłaszam.
<laughs> Teraz będzie spokój.
No bo mnie aresztowałeś i teraz popsułeś Rośka. Gratuluję ci, Pasi. Ja pierdziu. Teraz muszę go naprawić.
Dobra.
Przyjął. Możecie w takim razie wysłać moją ekipę, czyli Kseno, żeby...
Nie jestem ranny, okej.
Pasi, popsułeś Rośka, nie mogę nim teraz nic robić.
Spróbuj wyrzucić tego przygłupa i wrócić nim.
Nie, dosłownie, ścięło... Powiem ci wprost.
To jest
Słyszysz mnie, Pasi?
tak? No widzisz. No bo za... Kurwa.
Punkt zborny.
Pasi, mamy problem.
No.
Nie mogę nic zrobić.
Kurwa, mówię, no wyjeb go.
Ale nie mogę wyjść nawet, ani wydać rozkazu.
Ja pierdolę, ale żeś zepsuł.
Nie, popsułeś po prostu, bo on twierdzi, że jestem aresztowany cały czas. Wyjmuj mnie z tego pojazdu teraz.
Faktycznie jesteś aresztowany.
No ja pierdolę!
<laughs>
5 minut, 5
Dobra, siadaj już.
Boże.
Ale dlaczego jesteś aresztowany?
Nie wiem.
No bo ktoś go kurwa zaaresztował, no.
Ja nie.
Kurwa, sąd polowy.
<laughs> O Jezu. No bo sorry, ale znaczy wiesz, w takim pseudosztabie, no to tak zazwyczaj jest, że ci co siedzą z tyłu, to się nudzą, no. Ja bym najlepiej sam to robił, ale jak mnie zajebią, no to co, nikt nie będzie wiedział, że mnie zajebią. Właśnie to jest najgorsze, ja się lubię akurat bawić into sztab, ale no to jest właśnie problem, że ludzie, którzy są obok mnie, dużo nie robią.
Znaczy wiesz,
By the way, Pasi, zapomniałem ci od początku powiedzieć coś ważnego. Wyglądasz jak Gordon Freeman.
<laughs> Lol.
ale wiesz, szczerze to nigdy się tak nie bawiłem na misji, jeśli chodzi o
Dzięki.
Dzięcioł, zgłoś dla HQ.
Bo nie jeździłeś nigdy z nami łazem.
tego. Zgadza się.
Dzięcioł 1 czy dzięcioł 2 ma zgłosić?
To są najlepsze misje.
Niestety ja byłem tym, co najczęściej umierał,
Dowódca całości.
A, dzięcioł jeden zgłasza.
Wysyłam wam jako wsparcie Mi-17 kryptonim Sokół. Ostatni atak. Za wyeliminowanie szyłki to taki bonus dla was.
Przyjął. Rozumiem, że przez radio będziemy się komunikować z nim, tak?
Tak.
No, będziemy mieli lotnictwo.
Dobra, a jakie jest wyposażenie?
Siema.
Mi-17 dostajemy.
Ale jakie?
50 mm rakiety.
Ale fajnie.
Kierowane?
Nie.
Kurwa, no dobra.
Przyjąłem. Czy ma on osobny kanał, czy będzie na kanale 50?
Na 50.
Przypomnij HQ call sign, Sokół, tak?
Potwierdzam.
Przyjął, dzięki za prezencik.
Mam nadzieję, że pilot nie jest idiotą i nie zapomniał ustawić radia.
A czemu mnie raniłeś, <laughs> Wlocz?
A, rozumiem.
Będziemy go wywoływać.
O Jezu. Dobra.
Dzięki, Wlocz, jestem ranny.
Dzięcioł 1 do dzięcioła 2 zgłoś.
Jesteś medykiem, uleczysz się.
Dzięcioł jeden zgłasza.
Oż ty.
Ekipa na wioskę, łatamy naszego
Nie no, sorry, temu dałem ruch do.
Dlaczego to zrobiłeś?
krytycznego. Jak tylko się uwiniemy w
W sensie chciałem dać stop, żeby silnik wyłączył, ale dałem ruch do.
Przyjął. Słuchaj, bo generalnie jak wrócicie do nas, to nasz medyk będzie potrzebował waszego medyka chyba.
Nie.
No, możesz sam się zaszyć?
Tak.
Mogę się sam zaszyć, nie mogę sobie podać.
Sokół, zgłaszam się w waszą przestrzeń powietrzną. Mówcie, jakbyście potrzebowali wsparcia.
Przyjął, Sokół.
Dostaliśmy samolot, tak?
Prawda mnie boli, ale jakoś przeżyję.
Tak, no.
A jaki to samolot?
Ból Ból egzystencjonalny.
Mi 17, MiG 17, Mi 17, coś takiego chyba. Ale
Przyjął. Dobra, wycofujemy się, jedynka z wioski, dwójka kieruje się stronę.
Co tam nam? Żyjesz?
Wlocz, boli mnie, ale wiesz, co mnie najbardziej boli?
Ale są takie
No.
Mnie zdradziłeś.
Nie wiem, o czym pan mówi. Paszon, paszon, paszon.
O tym, że mnie zraniłeś.
To jest zabawa.
Co się stało? Bo nie usłyszałem.
Bo cię naszprycuję morfiną, że uważaj.
Paści ogarnij no ma.
Mam, chodź tu do nas.
Nie, żeby mnie wypuścił, bo znowu mnie związał i popsuł
Ja pierdolę, dobra, weź.
Jak cię związałem? Nie związałem cię! Jak związać?
Dobra.
Dobra, odwiązał mnie.
Dobra, no, okej.
Pasi, nie, to żeby nie było, ja nic takiego głupiego nie zrobiłem, bo byłem w pojeździe, to i on był w pojeździe, jak mogłem go związać, jak on w pojeździe był?
Nie wiem, ale autentycznie na chwilę straciłem znowu wszystko. Chyba że kurwa sternik już sobie.
Ale ja tylko wsiadłem.
No właśnie, chyba że albo ty, albo sternik sobie jaja robicie, a sternik jest aikiem, więc.
To na pewno sternik. <laughs> Ja tylko wsiadłem do środka i zacząłeś na mnie najeżdżać.
Ta.
A chciałem ci pomóc.
Tak, kurwa. Morfina jest naprawdę pomocna.
<laughs> Dziękuję.
Nie, no dobra, już dość wygłupów. Mówię, sorry za tamto, bo mnie ruszył po prostu.
No dobrze, no spoko, okej, ale ja cię nie związałem, także wiesz, no.
Spoko, nie wiem. Sternik ma może własną duszę, nie wiem. Jeszcze.
A nie, może to ja, ale to bardziej jakiś taki błąd Rosomaka, wiesz?
Może.
Może klimat tak jakiś zawiała albo coś.
Chodź, idziemy sobie zobaczyć.
No.
Tak?
Jak tak jakby poza postacią, żeby mówić, to ten.
Co tam, sternik?
Kamera mi się zablokowała, jak ja mam to
Dobrze.
Dwa razy alt.
Ale nie, mi chodzi o to, że zablokowała mi się w jednym miejscu. Nie to, że się rozglądam.
Wymień baterię w myszce.
Ja pierdolę. Nie mam na baterii.
Współczuję.
To może masz niepodłączoną. A góra dół działa, czy tylko lewo, prawo nie działa?
Mhm, tak, dobra. Nie,
Dwa razy alt, dwa razy alt.
No to właśnie mu powiedziałem, ale mówi, że to nie to.
Drugi alt.
no nie. Ona działa, jakby klikając dwa razy Alt, mogę się rozglądać normalnie, myszka działa, tylko po prostu tak jakby mi postać sfrizowała, że patrz.
No tak, a jak drugi raz naciśniesz dwa razy alt, to będziesz normalnie.
No nie. Nie jestem w trybie rozglądania się ciągle.
Czekaj, naprawię cię.
Mhm, no dobra, spróbuj.
<laughs> To ja już wiem, jak to działa Wlocz.
I teraz może się naprawi.
To ty wszystkich związujesz i później zawsze się
Nie, bo... Czekaj, nie, bo może się naprawi.
Nie.
kończy.
Działa?
Wciąż, nie.
Idź do Pasiego, Pasi cię naprawi. Pasi, żołnierz ci się popsuł.
Przyjął, dzięki za info. Co jest?
Jej, Joe.
Gentleman się popsuł.
Czemu się popsuł?
Jakby... O! Naprawił się! O mój Boże, Pasi, jesteś Bogiem.
Nieważne, naprawił go.
No widzisz, mój dotyk jest zajebisty.
No, wiadomo.
Widzisz. Kop w jaja zawsze działa.
Dowódca może wszystko.
Ty, no, a w sumie nie spodziewamy się ataku od tyłu.
No przecież obserwuję cały czas.
No nie wiem, <laughs> jesteś co chwilę u mnie na pancerzu. Z przodu.
<laughs>
Nie wiem.
Ten helikopter to nasz? Ej.
To?
Ej, ten helikopter to nasz? Ten helikopter to nasz?
Chyba nie.
Jeden miał być nasz. Jeden miał być nasz.
Dobra, to jest nasz.
Masz szachownicę?
Ma, chyba.
Tak, to jest nasz. To jest nasz.
To a nie, to dobrze.
Ma szachownicę. Ma szachownicę, ma szachownicę.
Dobra.
Ma szachownicę. To jest nasz. Ta, piękny, czarny.
Nie, zostańcie na 50.
Przyjąłem. Sokół do Dzięcioła 2 zgłoś.
Dokładny.
Zgłaszam.
Wiesz co, powiem ci jedno, Jeśli się zastanawiasz, dlaczego Pasi tak często patrzy się w tamtą stronę, to dlatego, że szuka nowego sklepu, gdzie
Zrób mi check-in. Poczekaj 2 minuty i zrób mi check-in. Tak przyjął?
Przyjął na 5.
może kupić chipsy.
Na pewno. Tak wygląda właśnie.
No. Skupiony.
Dobra, chłopaki, serio pilnujcie parę metrów, bo nas coś zajebie, a nie patrzycie, jak Pasi rozmawia.
Nie patrzymy, jak Pasi rozmawia, tylko komplementujemy, jakim on jest
Sokół tutaj Dzięcioł 2, gotowy na przyjęcie check-inu.
Słyszę, że gadacie o chipsach.
Sokół, mam na uzbrojeniu.
No bo to o nich myśli.
Moja maszyna to jest typu Mi-17. Na uzbrojeniu mam 192 rakiety 57 mm.
Przyjąłem. Czy masz obronę własną w postaci UKM-a, WKM-a?
Co się stało?
Odmawiam.
Przyjąłem.
Dobra, chuj.
Co się stało?
Nie, to... No nasz pilot.
Start GT3 jestem ostrzeliwany z KM-u, prawdopodobnie półcelowa.
Okej,
Ty, to zajebiście, kurwa, podlatuje na...
podaj mi teraz swoje koordynaty.
Jadą do nas nasi chyba drogą.
Sokół tutaj
Tak,
Od wschodu.
dzięcioł krąży wokół TGT-3.
Tak, nasi, potwierdzam.
Powtórz TGT3.
Zgadza się, TGT-3.
Widzisz coś tam Wlocz?
Przyjąłem.
Przez to termo?
Mniej więcej promień 300-400 metrów wokół TGT3?
Zaraz zerknę termo.
Mniej więcej pół kilometra.
Przyjąłem.
Czołem, czołem.
Czysto u mnie. Gówno widać. Las. Krzyż.
O kurwa!
Jestem w stanie potwierdzić lokalizację które mogę likwidować?
Ale
Tą rurkę z niego wezmę.
No czekuj, czy jesteś w stanie podać koordynaty?
Co mnie ominęło?
Ciasteczkowe?
Potwierdzam.
Kurwa, dobra, bandażuj się.
Przywłaszczę rurkę. Kurwa.
HQ tu dzięcioł 1, nasz tumak właśnie wyleciał w powietrze. Jakieś dziwne, magiczne moce.
Dzięcioł, jestem gotowy podać koordynaty.